Nie ma ani dupska.
A właśnie drogą krajową numer 73 przejeżdżam teraz przez miejscowość Rataje Słupskie. A jestem w województwie świętokrzyskim cały czas. Tak się zastanawiam, zastanawiamy w zasadzie, co ma Słupskie do tego miejsca, z czego wynika ta nazwa. Ciekaw jestem. Rataje Słupskie. Dlaczego Słupskie? Dlaczego nie Świętokrzyskie? Dlaczego nie Pacanowskie? Nadwiślańskie? No nie wiem, ale kompletnie nie pasuje mi, dlaczego akurat tutaj, w tych stronach Rataje Słupskie. Co tutaj te strony mają związanego ze Słupskiem?